Jesteśmy w Miliczu, dojechaliśmy prawie pięćset kilometrów w jedną stronę. Dzisiaj jest trzeciego stycznia. Wyjechaliśmy o siódmej rano, żeby przyjechać, wręczyć wózek dla Antosia. Antoś ma wrodzoną wadę serca i chodzi trzy kilometry na piechotę z mamą do przedszkola. Chodzi, to jest dużo powiedziane. Przez swoje schorzenie nie może się poruszać na takie długie odcinki, na takie odległości, więc mama go bierze i go nosi, niesie go do przedszkola i z powrotem. Mamy nadzieję, że od dzisiaj będą mieli oni lepszy komfort życia, ponieważ dostaną wózek, który pomoże im w tym transporcie. Chodźcie, zobaczycie. No i jak w ogóle się stało, że do nas Państwo trafili? Bo przyznam, że tak daleko jeszcze nie dojechaliśmy.
Specjalnie to dzisiaj sprawdziłam, jak ja do was trafiłam. Napisałam do jednej firmy, a oni mi odpisali, że z chęcią coś tam e, pomogą, wpłacili swoją cegiełkę, ale proszę napisać i wysłałam i się udało.
Niesamowite.
Trafiłam na miłą kobiet, <laughs> kobietkę, nie wiem z kim, którą pisałam, ale naprawdę e, bardzo fajną kobietkę trafiłam i e, pociągnęłyśmy to dalej. Leki Antoś dostaje dwa razy dziennie, jest rano, jest wieczorem przed spaniem, żeby jako, jako tako funkcjonował.
Mhm.
Na rehabilitację chodzi do przedszkola, a tam trafiłam też na bardzo fajną panią dyrektor, która mu wspomaga w tym. No i też są rehabilitacje prywatne, ale nie tutaj, jakieś trzydzieści czterdzieści kilometrów stąd. No i sama się staram, żeby, żeby ładnie mówił już teraz, żeby jakoś tam funkcjonował.
dwanaście dni, trzy tysiące czterysta złotych zbieraliśmy. Czy znacie osoby w podobnej sytuacji, w trudnej sytuacji, yy, które potrzebują sprzętu i czy jest szansa, że nas komuś polecicie?
Mhm. Pewnie.
Tak?
Kurczę, pewnie. A mało to ludzi na świecie, którzy potrzebują pomocy, a w szczególności u nas w Polsce. Bardzo dużo. Damy radę. Wszystko wspólnymi siłami. Są portale społecznościowe, będzie zachęta, z naszej strony na pewno.
Okej. Tak. Pamiętam pierwszego maila, tam była informacja, że zbieracie Państwo fanty na licytację.
Dokładnie.
O co chodziło z tą licytacją? Jak to się odbyło i czy to wciąż trwa?
Wciąż trwa, tak, ja wystawiam rzeczy z różnych firm na licytację, no bo jakoś muszę sobie dać radę, żeby to finansowo wszystko ogarnąć, bo sama wychowuję trójkę brzdąców, <laughs> więc jakoś, jakoś powoli, powoli do celu, o, może tak powiem, powoli do celu, biorę, wystawiam to na Facebooka, na Instagrama i, i, i stwierdziłam, że spróbuję też do Was. Mam tam ustawione limit, jak to się mówi, granice zbiórki i, i powoli, powoli jakoś tam do celu idzie, chociaż no, kiepsko jest w tych czasach cokolwiek, ale ja i tak jestem wdzięczna za wszystko, każdemu.
Ma Pani na myśli tę zbiórkę na protezę dziecięcą?
Protezę mamy już w całości e, zrobioną, są e, no cała, cała
Jak to? Dzisiaj sprawdzałam i tam było dwadzieścia jeden chyba tysięcy.
dwadzieścia jeden, tak, ale protezy w całości zostały zapłacone. Czte-, cztery sztuki, pierwsza jest w domu, druga się robi, jeszcze dwie przed nami też są opłacone.
Wow.
Reszta pieniążków na leczenie, na leki.
Okej.
Same leki pochłaniają mnie bardzo dużo pieniędzy dla niego.
Mhm.
E, kuracja z Japonii, leki za półtorej tysiąca, które starczają nam na, no tak średnio dwa tygodnie.
A, chciałam powiedzieć miesiąc.
<laughs> Nie, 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 no tak dwa tygodnie, także dwie paczki w miesiącu trzeba to zamawiać.
Okej.
Czekać, czekać, czekać i no pieniędzy to bardzo dużo trzeba. No ale jakoś trzeba dać radę, nie?
Tak, tak.
Powoli do celu.
Jak w ogóle, skąd macie entuzjazm taki? Rozmawiamy za każdym razem przez telefon, pani jest bardziej y, rozentuzjazmowana, tak, niż ja, gdzie tam próbowałam z, z tą przesyłką walczyć i, i już po prostu byłam załamana, że, że oni tak długo ją dostarczają, a to pani mnie pociszała.
No, <laughs> pozytywna. Damy radę!
<laughs>
<laughs> Damy radę. Ja mimo tego, że jestem w młodym wieku, dużo przeżyłam i, i teraz znowu przeżywam, więc myślę, że uśmiech i spokój może nas uratować. No, <laughs> tak to, tak to wygląda u mnie.
Pierwsza przejażdżka nowym wózkiem.
<laughs> Może byś pomachała panu?
Niestety Antoś poszedł spać, ale mamy Polę i Laurę, które robią testy wózka.
Buźkę pokaż.
Jeszcze raz przypomnę, dwanaście dni. Tyle trwała zbiórka na wózek dla Antosia. Jesteście super, bardzo dziękuję. To dzięki wam, kochani darczyńcy, udało się w tak krótkim czasie zebrać środki na coś, co poprawi komfort życia kolejnej rodzinie.